Siema, witam w niedzielne, późne bardzo już, a nawet nie popołudnie, już jest wieczór, Boże, jak ten czas szybko leci, a szczególnie weekendy. W każdym razie witam Was na moim kanale, z tej strony Krzywy, moi drodzy. Czas sobie porozmawiać o tym, co się wydarzyło w tym ćwierćfinałowym spotkaniu z Fulham. Zanim zacznę, zaproszę Was oczywiście do linków w opisie, tam moje media społecznościowe, a także zapraszam również do klikania łapek w górę, przede wszystkim tego, a także subskrybowania, jeżeli chcecie. Dobra, o tym meczu postaram się najkrócej jak się da, bo nie ma zbyt wiele wątków według mnie, o które można by zaczepić. W każdym razie United w tym meczu miało niesamowitego farta. Naprawdę. Jak dochodziła ta 70. bodajże druga minuta, czy tam pierwsza, ja myślę już, kurczę, nie wiem, co musi wykombinować Erik, żebyśmy odwróciły los tego spotkania. Bo środek pola, moi drodzy, nie istniał. Nie istniał. United grało z całkowitym pominięciem środka pola. McTominay, Sabitzer nie gwarantowali, jeżeli chodzi o rozegranie, totalnie nic. W sensie inaczej. Sabitzer nie gwarantował nic, bo nawet nie próbował oferować. Ja mam wrażenie, że on w ogóle nie wychodził pod te piłki do obrońców, kiedy była rozgrywana piłka od De Gea i tam środkowych defensorów. McTominay też coś tam do gry się pokazywał, ale on tylko udowadnia raczej według mnie takimi spotkaniami, gdzie jest odpowiedzialny za to wyprowadzanie piłki, że no nie nadaje się do tego. I tyle. Simple as that. Oczywiście koniec końców Erik wymyślił pewną kwestię, która odwróciła los tego spotkania, zanim jeszcze doszło do tych czerwonych kartek, czyli wprowadzenie Anthony'ego, no i co? Przesunięcie Bruno na szóstkę. Bo w pewnym momencie to Bruno był odpowiedzialny za przyjmowanie piłek od De Gea czy też obrońców pokroju Maguire, Martinez, żeby później móc wyprowadzać ataki. To miało miejsce na chwilę, mam wrażenie, chyba przed tą bramką pierwszą, przed w ogóle karnym. No i poskutkowało. A później to już wiem, co się stało. Już United nie musiało wiele więcej zmieniać. Mógłby spokojnie wejść, nie wiem, Mainoo, mógłby wejść Pellistri i ten mecz by się skończył takim samym rezultatem. W każdym razie w tym meczu bardzo, ale to bardzo było widoczne i to, o czym teraz mówiłem, dlaczego był taki stan rzeczy, prosta sprawa. United presowane przez przeciwników bardzo wysoko. United sobie wtedy najczęściej nie radzi zbyt dobrze, a Fulham to robiło dzisiaj bardzo dobrze. Palhinha, fantastyczny zespół, fantastyczny piłkarz, fantastyczny też występ. No ale co przede wszystkim, słuchajcie, wiecie dobrze, że powiem, że ten mecz no musiał, powiem trochę tak na siłę i może też trochę hiperbolizując, bo nie musiał koniecznie, ale Było duże prawdopodobieństwo, że tak będzie wyglądał ten mecz w momencie, kiedy nie ma Casemiro. Pewnie podejrzewaliście, że to powiem. Halo, dzień dobry, witam, powiedziałem to. To jest oczywistość. To jest oczywistość. Napisałem zresztą na Twitterze chyba po tym, jak Casemiro dostał tę czerwoną kartkę ostatnio, że najbliższe 4 spotkania, pierwsze odhaczone, to będzie niesamowity sprawdzian dla organizacji gry w pomocy dla United. No i niestety, ale ten sprawdzian według mnie został oblany w tym meczu. United zagrało słabo. To jest oczywiste. Ale wiecie co? Tak się trochę złapałem ostatnio, że narzekamy na grę United, kiedy nie ma Casemiro, a przypomnijmy, że już parę meczów było w tym sezonie bez Casemiro, kiedy on dopiero się wprowadzał do tej drużyny, ale wtedy w drużynie był Eriksen. I o nim zapominamy. On naprawdę wypadł i ja uważam, głównie patrzę z mojego punktu widzenia, wiadomo, bo ja sam jakby tak trochę jakoś bardzo nie ubolewałem nad tą kontuzją Eriksena tak w pierwszym rzucie, bo raz, że wtedy jak Eriksen doznał tej kontuzji, to uważam, że wtedy był jednym ze słabszych, to jest złe określenie, ale był tak lekko pod formą Eriksen, no nie dojeżdżał, to były takie momenty, że tam się chciało wpuszczać Freda od pierwszej minuty, a teraz tego Eriksena niesamowicie brakuje, nawet takiego Eriksena pod formą, takiego Eriksena, który potrafi w momencie absencji Casemiro no zagwarantować porządek w środku pola, poszanowanie piłki, przytrzymanie jej. On jest prędzej jakimś takim trzymającym piłkę środkowym pomocnikiem, którego brakuje bardzo, bardzo, ale to bardzo brakuje, bo niestety, ale ani Fred, ani Sabitzer, ani McTominay takim typem zawodników nie są. A nawet Bruno nie jest, ale jakoś jak został przesunięty na tą szóstkę, to nie wiem, no starał się i jakoś to wyszło, aczkolwiek to był bardzo krótki epizod. Chwilę później się ta sytuacja tak pozmieniała, że United mogło grać jak chciało i wystarczyło tylko podawać piłkę, bo Fulham miało tylko 9 zawodników. Więc absencja Casemiro miała tutaj niesamowity wpływ, ale też przede wszystkim nie zapominajmy o tym, że kolejny raz nie było Eriksena i mam nadzieję, że Duńczyk wróci jak najszybciej. Z tego co wiem, to chyba w kwietniu już powinien być, jakoś chyba pod koniec. Mogę się mylić, teraz nie pamiętam ostatnich aktualizacji. No i moi drodzy, jeżeli chodzi o występ United, to można by skończyć na tym, bo to, co się stało później, chyba nie trzeba tego tłumaczyć. Oczywiście fantastyczne zachowanie Anthony'ego, tak jak powiedziałem, kluczowa zmiana. On tę bramkę po części wypracował, bo podanie do Sancho było niesamowicie no trzeźwe ich, Jezu, jedyne obowiązkowe wykonanie, znaczy to był obowiązek w tamtym momencie. Sancho, jak ogólnie powiem wam szczerze, on mi się w tym meczu mało podobał. Naprawdę mi się Sancho mało podobał. Jedno zachowanie takie mnie mega zirytowało w końcowej części pierwszej połowy. To było zaraz przed gwizdkiem. Sancho podaje do Bruno tak niedbale i tak niechlujnie, że w zasadzie podaje pod nogi zawodnika Fulham, a wystarczyło trochę podejść do prawej strony, minimalnie bardziej i Bruno byłby wypuszczony, byłaby szansa na dośrodkowanie. Więc Sancho uważam, że ten mecz no koniec końców może zaliczyć do udanych, bo tak, no brał przede wszystkim był obecny, zabrakło mi słów, przepraszam, był obecny przy okazji tej decydującej dla całego meczu akcji. Wywalczył rękę Williana, która poskutkowała trzema czerwonymi kartkami. Bardzo prosta sprawa, ale ogólnie od Sancho trzeba oczekiwać dużo, dużo więcej. Ciężko też mi oceniać w ogóle atak Czerwonych Diabłów w tym meczu, bo przez to, że United było mocno presowane, nie było tego środkopola, poprzez które mogłaby dostać piłka posłana dalej do tych zawodników ofensywnych. Jakieś kontry były, ale to nie było jakoś bardzo przekonujące. Oczywiście trzeba pochwalić Dawida De Gea, co zapomniałem w pierwszej kolejności zrobić. Zrobiłem to już teraz. Ale no United zagrało słabo, po prostu. Fulham miało ten mecz pod kontrolą praktycznie w każdej części spotkania do momentu czerwonych kartek. Oczywiście więcej wymagamy od Weghorsta, który znowu ma wrażenie, że który w takich momentach, gdzie United musi omijać grę, przeprowadzając piłkę przez pomoc, długie piłki na niego, on to powinien trzymać, zastawiać się i wyprowadzać to dalej. W jego wykonaniu tego dzisiaj było według mnie za mało, aczkolwiek, żeby nie było, nadal to było, bo on wypracował tą jedyną okazję United pod koniec pierwszej połowy, gdzie strzelał McTominay. Tak, on podał do Sancho, Sancho do McTominaya i piłka była obok bramki ostatecznie po strzale McTominaya, więc to miało miejsce, ale to było takie zdawkowe, bardzo tego było niewiele. Zmiana Freda według mnie chyba nie do oceny, no bo to już miało miejsce w zasadzie po tym, jak Fulham miało 9 graczy na boisku. A jeżeli chodzi jeszcze o moją ocenę tego, co zrobiło Fulham, no idiotyzm, idiotyzm, no. Oczywiście Ta czerwona kartka dla Williana, no, najmniej taka, na którą można by być złym na Brazylijczyka, bo on robił wszystko, co mógł najlepiej w tamtym momencie. Każdy z nas, będąc w takim ruchu, w takim położeniu, interweniowałby w taki sam sposób. Pech, że ta piłka leciała w taki sposób, że no on zainterweniował akurat ręką. Instynkt zagrał i tyle. No on nie wiem, czy chciał uciekać, ale usztywnił ją. Sytuacja bardzo, ale to bardzo klarowna dla sędziego i wszystkich. Ale Marco Silva, widząc to, no nie wiem, co tam mówił do sędziego, ale też czerwona z automatu, a zachowanie Mitrowicza to już jest jeden wielki absurd i komedia, moi drodzy. Jakby ja w pierwszej kolejności, zresztą tak jak chyba większość z was, która ogląda ten mecz na Eleven, nie widziała od razu tej czerwonej kartki, tylko ja tak patrzę, tam coś Mitrowicz normalnie patrzę, tego sędziego popycha, ja sobie tak myślę i piszę do kumpli, słuchajcie, jeżeli Mitrowicz nie dostanie przynajmniej żółtej kartki za to zachowanie, co on teraz robi, to to będą jakieś jaja. No i komentatorzy też tego nie widzieli. Później realizator cofnął nagranie i pokazuje <laughs> to popchnięcie Mitrowicza i czerwoną kartkę dla Serba. Niesamowicie głupie zachowanie. Niesamowicie głupie, naprawdę. No, zresztą każdy z was chyba się z tym zgodzi, tu nie ma w ogóle o czym dyskutować. Też ciekawą kwestię poruszył Tomek Zieliński podczas komentowania tego meczu, że trzeba przeanalizować, czy przypadkiem wcześniej nie stało się coś, na co tak bardzo był zły Marco Silva, a także Mitrowicz, że wypominają może jakąś brak upomnienia, jakiś brak upomnienia dla zawodnika United przy okazji wcześniejszej akcji albo jakiegoś faulu, że zapomniał o nim i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo złożona na pewno sytuacja, ale głupota Mitro za to zachowanie i tak. I tak. Jeżeli chodzi jeszcze o to spotkanie, to tak, następny mecz jest z Brighton i jeżeli United zagrałoby podobnie, no jeżeli dobrze kojarzę, bo nie wiem, na kiedy ten półfinał jest wylosowany, ale raczej no nie prędko ten mecz chyba będzie. Sprawdzę z ciekawości, bo nie wiem, czy to już będzie do sprawdzenia we Flash Scorze, bo tak będzie mi najszybciej. W każdym razie ciekawe jest to, że mieliśmy teraz przełożony mecz z Brighton i na Brighton trafiamy w tym półfinale FA Cup. W każdym razie, gdyby United się tak zaprezentowało, jeszcze widzę, że na Flash Scorze nie ma, ale może na Twitterze będzie. Jeżeli United by się tak zaprezentowało z Brighton, nie ma szans. Do połowy są spokojnie 3 bramki dla Brighton. Z ich panowaniem na boisku, piłką, taktyczną, szybką grą.
No. Dobra, słuchajcie, nie znajdę teraz tego, gdzie, kiedy jest półfinał na Wembley. Nie potrafię teraz tego znaleźć. W każdym razie, no, wydaje mi się, że na tamten mecz i Casemiro na pewno już będzie gotowy, będzie dostępny. A czy będzie dostępny Eriksen? Mam nadzieję, że tak. Słuchajcie, bardzo ciężko mi ocenić, bo tak sobie teraz przeglądam w ogóle Twittera i Statman Dave, polecam stronę oczywiście, bardzo fajnie wyciąga jakieś kwestie statystyczne, liczbowe dotyczące danego meczu, odnośnie tam danych klubów, czy też zawodników poszczególnych. I taki Sancho chociażby, czy Sabitzer się mają bardzo ciekawe tutaj liczby, jeżeli chodzi o jakieś, nie wiem, kluczowe podania, pressingi, strzały, asysty, czy tam inne pierdoły. Ale wizualnie jakby te statystyki no, nie przekonują mnie, że to oni zagrali na tyle fantastyczne spotkanie. Oczywiście brawo dla Sabitzera za pierwszą bramkę, niezwykle ładną oczywiście dla United. Ale czy ten mecz, czy on w tym występem mnie przekonał? No wydaje mi się, że nie. Czy Sancho mnie przekonał? Momentami grał dość trzeźwo, ale to nadal nie jest to, czego ja oczekuję od Anglika. Oczywiście ja wiem, że on przed chwilą wrócił z tego obozu, powiedzmy, holenderskiego, gdzie odbudowywał swoją formę, nawiązywał już do niej niektórymi występami i wyjściami z ławki, ale ja oczekuję dużo więcej. Dużo więcej. Wiem, na co go stać, oglądając go bardzo regularnie swego czasu w Borussii. Dobra, słuchajcie, nie będę chyba przedłużał. Tyle o tym spotkaniu. Dajcie znać, co wy myślicie. I co? Następne spotkanie jest z Sewillą już teraz, tak? Też sobie sprawdzę, pozwolicie. Ale raczej tak. Oczywiście mi się teraz zacięło. Nie, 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 nie. Zapomniałem się, że jest przerwa reprezentacyjna i najbliższe spotkanie jest 2 kwietnia z Newcastle. I to będzie ciężkie spotkanie. Gramy na wyjeździe. Będzie ciekawie. Dobra, ja się żegnam. Jeżeli wygramy z Newcastle, to wydaje mi się, że top 4 będzie pewna. Pokuszę się o takie stwierdzenie. A co? Dobra, dzięki za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Jeżeli byliście do końca na tym filmie, to proszę Was, żebyście napisali świeczka. Na razie, cześć.